Dzień dobry kochani, witajcie. Ja właśnie przyjechałam do fryzjera i zawsze jest tak, że jak jadę do fryzjera, jak mam umówioną wizytę, to zawsze pada deszcz i oczywiście dzisiejszego dnia również jest dokładnie tak samo, tak jak zawsze. Więc ja za chwilę już wychodzę z auta, troszeczkę wcześniej podjechałam i lecę, żeby się nie spóźnić. Więc co, miłego oglądania i łączymy się później. Buziaki. Strasznie zimno i deszczowo. Szkoda, że nie ma śniegu. Śnieg by mógł popadać, od razu by było inaczej. Przyjemnie, a tak to taka... Taka jesień. Dramacik. Dobra. Się rozczochrałam. Oczywiście baby hairy sterczą, ale to nic. Uff. I lecimy. Delikatne będzie odświeżenie z długości. Za bardzo nie będziemy szaleć. Chyba. I tak się włoski odświeżone prezentują. Niewiele ścięłyśmy z długości. Trochę tak do odświeżenia była długość. Zatuliłam. Jadę teraz już na szybkie jakieś zakupy spożywcze i będę lecieć do domu. Zrobiło jakoś mgliście. Może jednak śnieżek będzie padał. Oby.
Patrz, Leon już zgarnął pierścionki dla siebie, a ty nie wziął. Nie wziął sobie.
Cześć kochani, witam się z Wami kolejnego dnia. Ja już wykąpana, włoski umyte. Yy, miałam sobie baby hair ogarnąć. Mam straszne baby hair, słuchajcie. Ten problem zawsze jest jesienią, zimą. Dajcie znać, jak u Was. Ja trochę je sobie ogarniam tym żelem Got to Be. On jest i do brwi, i do baby hairów właśnie. I to powoduje, że one trochę są takie przylizane, ujarzmione i tak nie sterczą, bo to przecież jak to sterczy, to najgorzej mnie to irytuje. Mam ochotę po prostu podcinać to wszystko sterczące, no. Tu, wszędzie. Zaraz, słuchajcie, uciekam na Insta do Was. Chciałam Wam drogeryjny super podkład pokazać. Wy już na YouTubie mieliście test. Jest już na YouTubie wrzucony filmik, ten podkład korektor dwa w jednym od Claresa. Ja go do dnia dzisiejszego wielbię, używam niezmiennie codziennie. I to jest moje po prostu hitowe odkrycie drogeryjne z Claresy. I tak, ja już mam kawusię zrobioną, zaraz uciekam na Insta i pomyślałam, że na Insta zrobię relację właśnie z podkładem i później do Was wrócę może na jakiegoś szybkiego live'a, żeby wykończyć ten makijaż i trochę sobie pogadamy. Mam kawusię w świątecznym kubeczku. Dajcie znać w ogóle, jak tam u Was po Mikołajkach, bo jesteśmy świeżo po Mikołajkach. No, także do potem. Na Insta test podkładu od Claresy, bo głosowaliście w ankiecie, że chcieliście zobaczyć, więc już ona, relacja jest dodana. Ja jestem nim zachwycona, a wiecie doskonale chyba, o którym mówię, bo Wam również tutaj nagrywałam filmik o tym Claresie, o, z korektorem dwa w jednym. No jest przeboski. Oprócz tego, że jest jasny, bo jest tylko w odcieniu, przynajmniej w szafie znalazłam tylko odcień sto jeden Light Beige. Jest on bardzo jasny, ale bronzerem idzie to wszystko przybrązowić, wyrównać, więc spoko. Ja zawsze uważam, że lepsze są podkłady jaśniejsze niż za ciemne. Bo jaśniejsze można fajnie sobie przybrązowić różem, wyrównać. No wiecie, o co chodzi, nie? No, także tak, muszę zaraz wyjść na dwór, a pada, więc totalnie mi się nie chce. W ogóle się zrobiła pogoda taka stricte jesienna, plucha, rozpierducha. No gdzie ten śnieg, ja się pytam, nie? Grudzień, nie ma śniegu. Tradycyjnie. No, to potem buziaki. Robimy wieczorną pielęgnację, moi drodzy. Wow! <laughs> Zacznijmy sobie od toniku z witaminą C, z niacynamidem, bardzo fajny, od Isany. Bardzo się lubimy z nim. Mega jest fajnie nawilża, rozświetla. Dość szybko się wchłania. Dobra, serum dzisiaj sobie użyję z kwasem hialuronowym. W zależności też używam od potrzeb skóry danego dnia. Ciach, pyk. Ono jest bardzo takie skoncentrowane, nawilżające. Na szyję również nakładamy. O, teraz widać tą moją krótszą grzywkę, słuchajcie. O, jakbym miała takie krótkie włosy. Totalnie, nie? Nie ma jak długo. Oklepujemy. Delikatny masaż. O, i zobaczcie, jak już ładnie jest nawilżona buzia. Mm. Kremik pod oczy. Dzisiaj sobie użyję Retimaxu, czystej witaminy A. Retinol. Bardzo fajny też, apteczny typowo, przez internet też dostaniecie. Jak ktoś ma suchą skórę, to można go nałożyć na całą buzię. Mam mieszaną, więc za dużo bym miała już szczęścia, dlatego sobie nakładam pod oczy, też na usta, jak mam suche.
I teraz krem też z kwasem hialuronowym i olej C B D. Silny taki regenerujący, nawilżający od Tołpy. Nie wiem, czy mówiłam, chyba nie, Tołpa. Niewielka ilość go wystarczy, bo jest naprawdę mega taki tłusty, skoncentrowany. No go tylko na noc nakładam, bo pod makijaż on jest e, jednak za tłusty. Ale na noc bardzo fajnie regeneruje, nawilża tą skórę. Rano jest buzia taka napita, taka fajna, taka elastyczna. Już na szyję i masaż. Dzisiaj byłam też na live u Was, więc zachęcam do obejrzenia. Jest zapisany na kanale. Taki spontaniczny live na szybko. Będę w tygodniu też robić makijaż na sesję świąteczną, typowy taki świąteczniak. Klepujemy. Klepywanie też masaż. I na szyję. Mhm. I zobaczcie, jak ładnie buzia jest nawilżona, rozświetlona. Cud. Cud po prostu. Dobra. I na koniec, słuchajcie, balsam do ciała od Isany. Przepięknie on pachnie. Jeżeli nie używaliście, spróbujcie koniecznie. Mega zapach, taki kwiatowy. Bardzo mi się podoba i się utrzymuje też dość długo na skórze, więc super. Mm, uwielbiam. Jeszcze sobie dołożymy. Ma delikatne w składzie takie drobinki rozświetlające. Latem to będzie super perełka. Na promocji w Rossmannie za dyszkę go można dorwać.
Uwielbiam. No i co? Lecimy spać. Miłej nocki Wam życzę. Buziaczki.